A, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Witajcie w gnieździe Utkanego w poniedziałek, 10 lipca. Gniazdo już ustawione na bloczkach. Jest powód do radości i uśmiechu. To był dobry dzień, dobry dzień. Troszkę pracowity, troszkę rowerowy. No i teraz sobie poplumkam. Co to wyjdzie, zobaczymy. Drzemka. Śmierć niestety bierze górę, Ulatuję właśnie w chmury. Przedostatni wdech przede mną, potem to już wieczna ciemność. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. I jeszcze tylko wiatr rozproszy natłok myśli, który płoszy. Myśli zbędne od zarania, taka sprawa, proszę pana. Laj, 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 la, la, laj, la, laj, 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 la, la, laj. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. Lunąć deszczem chciałbym sobie na śmierć, którą noszę w sobie. Ale ona jest zbyt harda, zbyt konieczna i uparta. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, la, laj. Tak więc kombinuję sobie, a impulsy w mojej głowie na rozstajach dróg wszelakich dokazują tak dla draki. Laj, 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 la, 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 laj, la, la, laj, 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 la, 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 laj. Laj, laj, La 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 laj, la la laj, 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 la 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 laj. Śmierć niestety bierze górę, Ulatuję właśnie w chmury. Przedostatni wdech przede mną, potem to już wieczna ciemność. Laj, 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 la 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 laj, la la laj, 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 la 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 laj. Laj, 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 la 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 laj, la la laj, la la laj, la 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 laj. Laj, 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 la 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 laj, la la laj, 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 la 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 laj. Laj, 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 la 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 laj, la la laj, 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 la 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 laj. No i się machnąłem w jednym miejscu, ale niech leci, co mi tam. To ci grajek tylko. Jeszcze łapa mi szwankuje, bo dzisiaj nosiłem bloczki, takie po 25 kilo. Wojtuś, Wojtuś, nie śmiej się ze mnie. <laughs> Wojtek, wspaniały człowiek. Tak razem żeśmy to robili. Swoje 5 groszy i swój wkład dałem i pracą fizyczną, i uśmiechem, i rozmowami. I teraz mi ta moja bidula zamyka się. Także tu parę razy tam nie trafiła i zablokowała się. Nie chciałem przerywać, niech idzie. Dobrze. Co by jeszcze wam powiedzieć? Ach, to może powiem tak. Witam nowych widzów na moim kanale Poeta w Drodze. Słów kilka wyjaśnienia dla tych, którzy są pierwszy raz. Dlaczego Poeta w Drodze? Ot, ktoś kiedyś tak mnie nazwał dawno temu. Jak mnie spotkał, akurat pisałem coś, potem zarecytowałem. No i zawsze miałem plecak z sobą. I tak się do mnie przylepiło. To nie ja wymyśliłem, to nie ja wymyśliłem, nie. No ale potem przytuliłem tą nazwę do siebie i nie jest mi z tym dobrze. <laughs> I dlatego ten kanał taką ma nazwę. Nie licytujmy się, kto jest jakim poetą, czy zasługuje na to miano, czy nie zasługuje. Wiemy, że Słowacki wielkim poetą był. Był również Mickiewicz, był również Mikołaj Rej, Kochanowski i kto? I wspaniały, wspaniały, niedoceniony, niedoceniony Norwid.
Cyprian Kamil Norwid. Czytam jego wiersze po 200 latach i po prostu szczena mi opada. Jakże aktualne. Jakże aktualne. Mam tu gdzieś nawet chyba. Tutaj albo jeszcze w pudłach, bo nie wszystko wypakowałem. A może tutaj już wypakowałem. Ach. Także ja nie aspiruję. Och, chciałbym, chciałbym, ale brak talentu ogólnie, rzecz ujmując. Tworzyłem sobie tą, jeszcze tą nie zalepiłem tego gniazda, tak wiecie. Jak to ptaszki nie naplułem, jak remis. Bo inny mam gniazdo i tam sobie otwór wejściowy <laughs> otworzyłem. Drugi otwór wejściowy również otworzyłem, bo już teraz się drzwi zamykają. Okienka sobie uchyliłem. Jest chłodny przewiew i ja relaksuję się wieczorem. Dlatego postanowiłem teraz parę słów nagrać. Może jeszcze jeden wiersz wam swój zagram. Co? Jak myślicie? Ech, bo jak ja się rozgadam, to bym gadał do rana, naprawdę. Ale tak sobie myślę, że nie udźwignęlibyście tego. A przecież nie jest moim zamiarem przynudzać. Tak więc na razie wyłączę kamerę, a potem zastanowię się, co dalej. Wszystkiego dobrego dla Was. Zaglądajcie. I tych nowych proszę o subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek, napiszcie komentarz. To pozwoli mi dotrzeć z moją twórczością ponad 40-letnią do większej grupy ludzi. I to by było miłe. Na razie.